Witajcie kochani, Adam Kin, Facebook Uniwersytet Szczęśliwości, Mistrzostwo Życia EU.
Witajcie, Jola Kin.
Część druga, jak osiągać rzeczy niemożliwe. Zobaczcie, za nami płonie już ogień.
Tak, grzeje w plecy.
Ogień, po którym <laughs> wkrótce, jak się wypali trochę bardziej, będziemy musieli przejść. Jaki jest sposób, żeby osiągnąć rzeczy niemożliwe? Zacznij przyzwyczajać swój umysł, swoją podświadomość do tego, że niemożliwe nie istnieje.
Nie istnieje, nie.
Małymi krokami. Jeśli masz cel tak duży, że na tą chwilę wydaje ci się niemożliwy, podziel go na mniejsze. Od rana trenujemy i przyzwyczajamy swój umysł do tego, że to, co będziemy robić, jest możliwe. Od rana dajemy sobie małe dowody. Znajdź kogoś, kto już zrobił to, co dla ciebie jest niemożliwe. Naśladuj go, zapytaj. Dowiedz się, czego jeszcze nie wiesz, czego się musisz nauczyć. Co musisz zmienić w swoim sposobie myślenia, żeby to, co niemożliwe, stało się możliwe. I przede wszystkim zmień swoje nastawienie, bo niemożliwe nie istnieje.
Sprawdzaj.
Wkrótce ciąg dalszy, prawdopodobnie już po przejściu, być może jeszcze przed. Powiem wam, że nie jest lekko i to się nazywa wychodzenie ze strefy komfortu.
No. Tak.
Natomiast tam, gdzie jest bezpiecznie, tam zazwyczaj są wasze lęki. I zazwyczaj zostając tam, nie osiągacie tego, co chcecie osiągnąć. Powodzenia. Podoba się wam to, co robimy? Subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Zapraszamy do komentowania również. Piszcie maile, jeśli macie pytania. Adam Kin, Facebook, Uniwersytet Szczęśliwości, Mistrzostwo Życia EU.
Jola Kin.
Do zobaczenia wkrótce.
Ale gorąco.